Jeżeli masz nastolatka w domu, który boryka się z problemem trądzikowym, jeżeli może Ty masz trądzik wieku dorosłego, to jest filmik dla Ciebie. Pokażę Ci dwa produkty, które są naprawdę niezbędne w pielęgnacji przy trądziku, ale nie tylko. Posłuchaj do końca. Pierwszym produktem jest maska głęboko oczyszczająca z aktywnym węglem. Jak działa aktywny węgiel? On jakby podwaja swoją objętość, żeby z porów wszystkie zanieczyszczenia wyciągnąć. Niczym magnes działa. Dlaczego ważne jest oczyszczanie? Oczyszczanie porów. Nie samo mycie, nie nawet mycie z żelem. W przypadku trądziku jest konieczne oczyszczanie bardzo dobrze porów. Tego wszystkiego zanieczyszczenia, które się zagnieżdża. Ta maska również pochłania sebum, czyli problemy trądzikowe zwykle dotykają skór mieszanych i tłustych. Choć nie tylko. Niemniej jednak sebum, zanieczyszczenia, kurze i niespeelingowana skóra zagnieżdża się i z tego także potrafi zaognić właśnie taka dioda, która później utrudnia nam życie. Drugi produkt to jest peeling glikolowy. Skóra trądzikowa również musi być peelingowana, ale nie można użyć zwykłego peelingu czy mikrodermabrazji, nie można szlifować skóry, żeby raz nie pokaleczyć, a dwa nie poroznosić sobie trądziku na inne części twarzy. Peeling glikolowy jest w formule jak krem, czyli nakładamy na twarz i po 10-15 minutach zmywamy. On rozpuszcza, nieinwazyjnie rozpuszcza zrogowaciały naskórek i dzięki temu spłukujemy, nie wchodzi nam w te pory i nie powoduje dalszych konsekwencji właśnie trądzikowych. Te dwa produkty są nie tylko dla nastolatków, nie tylko dla osób, które borykają się z problemami trądzikowymi, ale również dla każdego powyżej 15 roku życia, dlatego żeby na bieżąco oczyszczać. Jeżeli myjemy skórę, czy mleczkiem, pianką, żelem, czy produktem, który lubicie, mimo wszystko nie uda się do końca oczyścić tych zanieczyszczeń z porów. Stąd również zaskórniki. To też jest brud, który zagnieżdża się i ciężko jest usunąć. Nie wyciskamy, nie kaleczymy skóry i nie używamy tylko kosmetyków, które wysuszają, bo właśnie skóra trądzikowa jest bardzo wyczerpana tym, że te diody są na twarzy. My miejscowo możemy osuszać, natomiast stawia twarz w sposób taki nawilżony optymalnie. Peeling, oprócz tego, że usunie zrogowaciały naskórek, również zostawia skórę w nawilżeniu, czyli nie przesuszamy. Jeżeli chcesz więcej informacji na ten temat, chcesz wypróbować lub zamówić, czujesz, że te produkty są dla Ciebie, że właśnie Twoja skóra woła o pomoc, napisz do mnie. Wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie. Zaobserwuj mojego fanpage'a, będę mówić więcej.